Hop, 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 hop.
Tino, wjeżdżam w ciebie, dziewczyno.
Ciebie, dziewczyno, bardzo tego wieczorami wiadomości pisał, że kochasz, że pragniesz.
Tak bardzo tego chciałaś, wieczorami wiadomości mi pisałaś, że kochasz, że pragniesz, że bardzo się stęskniłaś, że chłopaka specjalnie dla mnie zostawiłaś.
Zostawiłaś.
I co teraz?
Woo!
A kiss me baby, zrób to zanim odejdę. I wanna feel your body, co zrobimy, to zostaje między nami. Baby, zrób to zanim odejdę. I wanna feel your body, co zrobimy, to zostaje między nami.
To jest tak.
Ona mi dała, dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej, a ja chcę jeszcze więcej.
Ona mi dała, dała całe serce, ja chcę jeszcze więcej, ja chcę jeszcze więcej. Momentami to jest... <laughs> A gdzie momentami? To jest w większości przypadków niekontrolowane. No tak mnie zawsze nosi. Ja matka syna, syna jedynego, chciała go wychować na pana wielkiego. Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Zabawa jest zabawa i dziewczyna młoda.